Niesamowity Spider-Man! Znowu w akcji! Piu, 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 piu. I moja Spider-pajęczyna! A, będziemy niszczyli dzisiaj FNAFa! Bo ten cholerny Batman nie poczekał na mnie w tym Batmobilu. Pojechali beze mnie na akcję do Gotham City. A, jak mogli mi to zrobić? Przecież to ja jestem najlepszym Spider-Manem i w ogóle superbohaterem na świecie. Prawda? Kto jest najlepszym superbohaterem w Avengers? Superman! Bo Tony Stark zginął, więc ja zajmuję jego miejsce. Ale teraz to ja jestem najfajniejszy. I mam Spider-Linkę! I dzisiaj zrobimy akrobatyczne walki z animatronikami, bo jestem w ich siedzibie i mam zamiar ich wszystkich zniszczyć, właśnie z tą kupą gruzu. Ale najpierw muszę poćwiczyć sobie moje latanie na Spider-Lince. Niby jak to działa? Przecież chcę, żeby to tam poleciało. O, jest! I złap teraz drugą. Dobra, i ciągniemy. Wow! O, co? Co? Dobra, to było wszystko w planie. A! Ciągnij, Spider! Ciągnij! Do góry! Tak! Jesteś urodzonym Spidermanem! Dobrze ci idzie. Ała, dobra, nie idzie tak dobrze jak szło. Jakbym chciał, żeby szło. Ała, kurde, zaklinowałem się między deskami. Jakim prawem ja tu utknąłem niby? Dobra, chyba muszę przejść na jakąś dietę. <gasps> To jest ten zaczarowany miecz z Minecrafta. To jest tego Batmana całego. On mi nie pozwala dotykać jego zabawek. To mu nie będę dotykał, bo potem jeszcze zły na mnie będzie. Ciągnij te linki! To życi te linki są. Czy ja nie mogłem mieć jakiejś innej super umiejętności? Nie wiem, strzelanie laserami z oczu albo cokolwiek. To se wymyśliłem, że będę miał jakieś gówno linki, kurde. To mnie nawet przyciągnąć nie potrafi. Ja aż tyle... O! Mistrzu Yoda, posłuchaj mnie. Straciłem swoje spider-moce. Już nie wiem, jak być człowiekiem pająkiem. Kiedyś to się bujałem po całym Manhattanie, po Nowym Jorku, po Podlasiu, a teraz nie mogę nic zrobić. Linka moja mnie zawodzi. Mistrzu Yoda, powiedz mi, mistrzu Yoda, co ja mam zrobić ze sobą? Co ja mam zrobić ze swoim życiem? Czy mam skoczyć w przepaść? Zakończyć te tortury? Co ja mam zrobić? Twoje milczenie jest bardzo wymowne, mistrzu. Zostawię cię tu. Pójdę ćwiczyć dalej tą moją super pajęczą moc. Widzisz, mistrzu? O, mistrzu, mogę ciebie przyciągnąć? Nie! No. Nie! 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 A! Dobra, skoro nie tak, to można to zrobić w inny sposób. Ej, gdzie jest moja ta? Ja tu miałem amunicję! Mistrzu, poczekaj, bo mi się amunicja gdzieś straciła. Jest! Tęczowe pociski! Naładujemy ich naszą miłością, mistrzu! To brzmi totalnie bez sensu. <laughs> A nie, Spider-Man nie zabijał ich przecież. Spider-Man używał swoich pajęczych mocy i walczył wręcz, więc ja też muszę walczyć wręcz. Czyli dzisiaj będzie kung fu! Mistrzu Yoda, patrz na mnie! Widzę, że podrygujesz, to nie wiem, czy machasz mi teraz, żebym tego nie robił. <gasps> Jesteś Roxanna! Ja jestem twoim cichym wielbicielem! Nie wiem, czy wiesz o tym, ale jestem w tobie zabujany. Odłóżmy na bok nasze spory i róbmy dzieci. O nie! Wezwałaś posiłki? Ej, mistrzu Yoda, uważaj, bo ci chcą zrobić gang! Muszę użyć swoich pajęczych mocy, bo jeśli tego nie zrobię, to kolejny niewinny Joda umrze. Piu, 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 piu. Trafiłem go. Nie! No przecież jestem super bohaterem, no przecież czemu to nie działa? No dobra. Odsuńcie się od niego, maszkary. Dobra, ciebie Roxy nie dotknę, ale ciebie ta tęcza miłości, znaczy potęga miłości! Nie, no dobra, bo tu myślałem, że ich zabiło, nie? To jest miłość! Miłością was pokonam wszystkich. Tak, spieprzajcie stąd! Już was tu nie ma! Wypierdzielać mi stąd, bo was zaraz... Piu, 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 piu. Co się z nimi stało teraz? Czy oni zniknęli? Ej, gdzie oni są? Halo? Że co? A gdzie jest... A gdzie ta dwójka poleciała? Gdzie? Do Narni uciekli? Co to ma znaczyć? Ciebie też nie lubię. A, potęga miłości! O, teraz dostaniesz zielonego i czerwonego pocisku. Ha, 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 super umiejętności! Walić spider moce! Mam shotguna! To jest super moc! Zasnęła. To teraz ty. No! Jaki nie wypał! Zostaniesz różowym i złotym pociskiem. Ten nic takiego... O! O! Krwawisz! No, nie wiem, ketchup ci się wylewa. Czy tam smar chyba raczej. Dobra, to nie działało tak. A zresztą, dobra, zostawię to na razie. Ja mam cię pokonać teraz pięściami, więc chodź. Pojedynek fighterów. Spider-Man kontra Chica. Ja no dobra, nie będę się wygłupiał, dałem ci fory na chwilę. Spider-Man, Spider-Man. Ale nie ruszaj się, jak cię mam trafić. O! O, pij zagłady! Woo! Przepraszam, prawej to ja się sam boję. Mogłem zacząć od lewej. O! Użyj swojej super umiejętności, Spider-Man. I ciągnij to kurna linkę, to życi. Czasem się przydają te super umiejętności, co nie? Nauczymy cię latać, patrz. Super umiejętności się używa tak. Nie! I użyj teraz swojej super linki! Jak na pierwszy raz to super! Dobra, wracam do Roxy. Roxy na szczęście dalej dyskutuje z Jodą. W milczeniu. Mistrzu, próbujesz ją przekabacić na naszą stronę? Bardzo dobrze, ona musi być po naszej stronie. A żeby to się stało, to ja muszę użyć... <gasps> No tak, przecież miałem zabawki elektryczne od mojego mistrza dostałem. Dobra, Roxy, to tylko troszeczkę zapiecze. O nie, Roxy! <laughs> Roxy to się wyklepie, nie przejmuj się. O kurde. Mistrzu, masz może taśmę klejącą? Potrzebuję posklejać Roxannę. Tu się weźmie to, tu się przyklei. Ale dupcia cała, to jest najważniejsze. Użyję swojej teraz mocy wskrzeszania. Wstawaj, Roxy. Widzisz? Skleiłem jej głowę? No cóż, no, kiedyś byłaś ładniejsza. Ale nie przejmuj się, nie dla wyglądu z tobą chodzę. Chodzę z tobą dla charakteru oczywiście. Więc spoko loko, możemy dalej się kumplować. A tu się narzuci jakiś karton, coś tam wiesz na głowę i nie będzie widać wcale, nie? O, może ten weźmiemy.
Masz, weź to sobie na głowę daj. Ty, co to mam? Jakiś widelec zabrałem ze sobą z domu. <gasps> I on świeci! RBG widelec! I mogę robić takie rzeczy! Nie wiem, po co mi to, ale giń! O nie, oni się za szybko ruszają. A to oznacza tylko jedno. Time stop! I w oczka twe. <laughs> I do buzi. Leci samolocik! O, ciu, ciu! Zeżar mi, kurde. Oddawaj mnie to! Oddawaj mnie to! Co mi zeżarłeś? <laughs> Ale go powyginałem. Batman mi nie pozwala dotykać swojego mieczyka, ale mam to w dupie. Będę se dotykał, czego chcę. No, odetnij, że głowę. A do dupy są te zabawki Batmana. Dosłownie. Dobra, zostawiam mu to tutaj. Mistrzu Yoda, nad czym tak myślisz? Nad losem tego dzbanka? To jest zwykły dzbanek. On nie zasługuje na to, żebyś nad nim tak myślał. Dobra. O, Doken! Dobra, pokonałem go. Roxy? To jest moja Roxy? Nie, to nie jest moja Roxy. Moja Roxy miała brzydszą mordę. Oddawajcie moją Roxy. Lecę cię uratować! Albo nie, bo nie mam do czego się przykleić. Bez sensu te moce są w górach, jak tu nie ma do czego się przyczepić. Te moce działają tylko, jak się jest w mieście i... O! I teraz robimy taką akcję, że wiszę jedną linką, a drugą będę celował i strzelał do nich. Zaraz ci pokonam cię! O, nie tym, nie tym! Tak jak w filmach! O, Spider-Moc! I w slow motion biegnę. Dawaj mi tą pałkę rozgrzeszałkę. Naciśnij, Spider! Dobrze! I teraz na nią! O, i dopala! Uwielbiam klepać FNAFa. Hej, Roxy! Zgadnij, co mam! Nową zabawkę! Będziemy mogli dzisiaj w nocy przetestować. Chyba tu jest strzałka zaznaczona, którą stroną trzeba używać. Chcesz przetestować? Okej. Okay. O! Kurde. Chodźcie! Gdzie jesteście? Idzie jakaś gitara. Dobra, jest. Jak ty się nazywałeś? Roki, Kroki? Chodź, zostaniesz zniszczony. Wow! Ała! A! A! Przypaliłem się! Czekaj! Pod zimną wodę to powinienem dać chyba. A zatem walczymy. O, widziałeś to? Ha! I nie masz głowy teraz. Wow. Teraz twoja kolej. Użyję Spider Linki, żeby cię przyciągnąć do siebie. Ha! Wow, nice! I tak na wszelki wypadek weźmiemy na początek sobie jakiś taki mieczyk fajny. <laughs> <laughs> Gdzie mój miecz? Gdzie mój piekielny miecz? Może on był zbyt potężny dla mnie? Weźmiemy sobie taki coś. Ha! No co to wypada mi z rąk w ogóle? Ha, palce ci uciąłem. Dobrze, weźmiemy ci, pociśniemy z ognia! Roxy, odsuń się! Dobrze, trafiłem go! Na slow motion, co prawda, no ale jednak go trafiłem. Jeszcze jakby umarł, to by było już w ogóle fajnie. <gasps> Jakie ty masz lizaka jakiegoś! Dawaj to! Dawaj, to nie jest dla ciebie broń. Czy lizak. Wow, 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 wow! Chłopaki? Co tu się wyprawia w ogóle? Czemu oni wszyscy nie żyją? Ale to nic, bo będę mógł ożywić swoją Roxannę. Haha! Roxy, wstawaj, zasrałaś się. Idziemy znowu walczyć. Moje super... No weź z tym dupskiem, mi stąd, bo nic nie widzę. A może ich tarczą powalę? Superbohaterowie w sumie. Albo dzidą. Dzidą wezmę, jednak ich porobię. Taką laserową, no prawie że dzidą. I weźmiemy ją sobie, zaczarujemy. Z jednej strony będzie ognista, a z drugiej strony będzie elektryczna. Elektryczno-ognista dzida. Ale koks. I mogę tym machać jak wiosłami. Ja pierdzielę, ty! Dlaczego my takich fajnych broni w Avengersach nie mieliśmy nigdy? O, jest! Biegnie mój przeciwnik. Wow, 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 stop, stop! O, zatrzymałem się. Okej. Okay. Ała, teraz stąd zejść jakoś. Okej, udało się. Ha, hi, ha, ho. Hi, ha, hu, ha, hu, hu, hu. Dobra, to tak nie działa. Uwaga! 3 na 1. Roxy, ty mnie nie atakuj, błagam cię. Ha! Ja! Ja! Dobrze, mam cię <laughs> nabitego. To teraz dostaniecie tą elektryczną częścią. No, kto pierwszy? Znowu ty? Znowu? Mało ci? Kurde, do dupy ta broń jest po prostu. Już wiem, czemu nie mieliśmy takiej broni w Avengersach. A może tym rzucić mogę? Dobra, na chwilę odwróciłem ich uwagę. Teraz slow motion. I biegniemy w slow motion szybko do książki, żeby zamówić nowe rzeczy. Jak Flash jestem teraz. A wezmę sobie tarczę. Będę się bronił za tarczą. Jakaś taka duża strasznie, no ale niech będzie. I taki młotek wezmę sobie. I teraz możemy walczyć. O! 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 Ja nie wierzę, że on się dalej patrzy w tą dzidę. Co to ma znaczyć? Dlaczego psujesz mi tak epicki moment, kiedy ja pokonuję FNAFa i wygrywam z nim? A ty się gapisz mi tutaj w tą dzidę. Co w niej jest takiego fajnego? Co? Patrzysz na jej owalny, opływowy kształt i zastanawiasz się, gdzie mógłbyś ją sobie wsadzić? Ty zbereźniku, ty. Wiesz co? Szkoda mi na ciebie tarczy. Użyję tego. A wiesz, co to zrobi? To cię zamrozi. Ale zrobię to tak, żebyś poleciał w Talk to the hand. No to miałeś polecieć tam, nie? Czekaj, to ci pomogę, bo widzę, że nie umiesz za bardzo. Hopa! No.
Hopa. No hopa, mówię! Co to jest? <gasps> Moja amunicja! Oddawaj to. No idź mi stąd! Już! No idź mi stąd! No idź mi stąd! Co to jest za czar, jak on nie działa w ogóle? To. Tam masz iść! Nie psuj mi tej sceny! To jest najpiękniejsza scena, jaką wymyśliłem dzisiaj. Więc wypieprzaj mi stąd. W montażu wyjdzie, że poleciał. Nie patrz tak na mnie, Roxy. Roxy, już cię naprawiam, ale teraz cię nie puszczę. Teraz chodzisz ze mną cały czas, słyszysz? I będziemy niszczyć FNAFa. Chodź, Roxy. Zabijemy ich shotgunem. Nie, nie shotgunem? Ale nie mam innych broni. Czym ty... <gasps> Chiński FNAF atakuje! Potrzebujemy broni! Potrzebujemy broni z Minecrafta! O, Excalibur! Time stop! Chodź! O tak. Jestem gotów! Zenchantowałem sobie swój miecz. Jest potężny i ma ponad 30 centymetrów. Skąd wiem? Bo zmierzyłem. A teraz możemy zacząć rozwalać te animatroniki. Zaczniemy od ciebie. Ha! Ła, w coś uderzyłem. <laughs> Ała, muszę się przesunąć, bo jeszcze rozwalę kontroler. Ha, ha, ha! A, Sister Location! W dupie cię mam! Chińskie gówno! Grałem w to na VR. Nie podobało mi się. Najgorsza część na świecie. Jakieś łudu lalki z dupy. It's time stop. <laughs> Proszę, Roxy, możesz użyć mojego miecza. Weź mój miecz do ręki. Wiem, że to brzmi dwuznacznie, ale ja robię family friendly content, więc weź mój miecz w końcu do ręki. Co ty ich pięściami bijesz? Jo, ale im plaskacza chcesz pocisnąć. Dobrze, dobrze, ja też pocisnę. No, a, masz w dupę. Niedobra chica. Podniosę cię? No nie mogę cię podnieść. Czemu nie mogę jej podnieść? Ona jest za ciężka. Mam grubą dupę. Ha! Nauczyłem cię latać. Nie, Roxy! Nie możesz ginąć od takiego pierdzielnięcia. Roxy, wstawaj. Musimy walczyć, patrz! Boniacze przyleciały, foksiaki przyleciały, normalnie całe stado. <gasps> O, a mogę taki... O, a te łapki? W sumie fajna rzecz. Mogę go chwycić? O, no! Cześć! <laughs> Moja ulubiona broń! Takiej broni potrzebowałem. Gdzie ona była, kiedy jej potrzebowałem? No co? No co? No co mi chcesz powiedzieć? Co mi chcesz powiedzieć? Ty kupo gówna! I w pizdu! Freddy? O! Dobrze, trafiłem go! Pierwszy raz w życiu chyba. Dobra, on żyje jeszcze. To teraz go tylko chwycić i hopa! Powiedziałem, że ty robisz hopa! Haha, jeszcze go złapałem na linkę! Jak jest? O, ej, ale ja nie mogę spadać!